Widzowie, ja będę śpiewać teraz piosenkę Plecak. Uwielbiam.
Kiedy horyzont jest żółty, wykopałem trochę złota i to nam wystarczy, to dla moich Potrzebny jest tobie To coś wymyślę,
Hej. Kumpli. Wynalazek. Jesteś moim bratem. Kamery auta i kamery, nubek nie dowierzy, że ja to potrafię.
Czegoś ci brakuje,
To się tym zajmuję. Słyszeliście znowu, że plecak.
Jeśli otaczają cię potwory,
No to trzymaj kosze, nie, to nie czas umierać. Masz mi drugiego, jak ja w takim młodym wieku inżyniera. Robię to dla moich ludzi, których kocham, a nie po to, żeby zdobyć medal. Plecak, zawsze na plecach mam go. Wystarczy tylko mi plecak i mogę uciekać stąd. Już jako dzieciak. Plecak, mapa i koks. Kompas mi wskazuje drogę, odnajdziemy nowy ląd. A i mój plecak na plecach mam go, plecak na plecach mam go, plecak na plecach mam go. Plecak na plecach mam go, plecak na plecach mam go, plecak na plecach mam go. Jest potrzebne. Jestem w potrzebie, to mam. Wiem, co wyciągnie z niego, nie kilo więcej niż diaks. Świat, nic się nie martw. Może jest węgiel, kilka patyków i enchant. Mamy co chcesz, dosłownie wszystko. Broń na stwory, super towarzystwo. Duże domy, już nie patrzysz w przyszłość. W moim świecie jestem celebrytą. Ty się ze mną, jak idziemy w teren. Mamy tyle rzeczy, nic nam nie zabierzesz. Tylko plecak, jak chodzimy nether. Moje miasto świeci na serwerze. Plecak, zawsze na plecach mam go. Wystarczy tylko mi plecak i mogę uciekać stąd. Już jako dzieciak. Plecak, mapa i koks. Kompas mi wskazuje drogę, odnajdziemy nowy ląd. A i mój plecak na plecach mam go. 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 O, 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 o. O, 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 o. Plecach mam go. Plecak na plecach mam go. Plecak na plecach mam go. O, o. Zostawcie subika i lajka. Jeszcze reklama RTV się na końcu wyświetliła.
Ułatwiamy zmiany.
Zostawcie subika i lajka. Za to, jak naśpiewałem.